Witam wszystkich. Dzisiaj taki mega króciutki film. Patrzcie, jaką malutką krewetkę udało mi się zobaczyć na kotniku. Aż nawet na nią zbliżenia nie mogę zrobić, w sensie ostrości. No o. Jest jeszcze bialutka. Zgaduję, że się urodziła dzisiaj, bo jest w wielkości ziarenka. Dosłownie. Jeżeli się pytacie, czemu tam są e, molinezje z tyłu, jest tak powodu, że to są molinezje od tej, nie wiem czy pamiętacie, od tej molinezji, która cały czas była chora, która wyglądała jak właśnie one. I po prostu chorują. Mają tą wadę genetyczną, tak jak tamta, jak tamta samiczka, ciągle, ciągle chore. Ale te duże akurat mi się udało wyleczyć, a tamte małe chyba mają karłowatość, bo one są tak samo stare jak te duże. I no i nie wiem, nie wiem czy po prostu wiecie, nie wyłowić, ale dam im jeszcze szansę w tym kotniku. Zobaczymy, czy się coś uda. No ale patrzcie, jaka malutka krewetka. Jeszcze bialutka i ona jest żywa, ona się tam rusza co jakiś czas. To, to ciekawe, jaka to będzie krewetka. O, widzicie, jak się rusza swoimi tymi odnóżami. No, bialutka krewetka. Urodziła się. Tutaj są te molinezje. O, one mają tam ospę. Tylko i wyłącznie one. Tylko one. Reszta nie ma ospy. Tylko one. One pływają przy tym kotniku. Ja tam do kotnika wsypuję troszeczkę tej soli, zyzoleku i C M F, a tam daję kilka kropel. To przy okazji też to akwarium oczywiście leczę. No i patrzcie, no i te duże już są zdrowe niby. Tutaj miały być kiryski, ale kiryski złożyły jajka na, na korzeniu roślinki, więc no z tego nie miałem jak wziąć za bardzo. A jeżeli chodzi o paletki, to po prostu nie, nie złożyły jajek do tej pory. Ikry w sensie. I nie miałem jak ich tutaj wsadzić, więc uznałem, że tam tutaj te molinezy przy okazji akwarium sobie leczę, tak. Yy, no, jeszcze raz ta mała krewetka. <laughs> No to jest takiego malucha jeszcze nie widziałem. No pewnie w tym, na gąbce jest takich pełno, jak się takie urodziły. Teraz jeszcze wam pokażę. Tam nie wiem, czy się uda. Tam jest o Blue Velvet krewetka. Tylko widać zielone, zieloną głowę, tak jakby nad głową. Tutaj moje gubiki. To jest gubik skóra węża, ale wygląda trochę jak gras, bo to jest samiczka. Tutaj widzimy po samcach, że one są skóra węża, bardzo ładne. To są gubiki, które się u mnie urodziły. Zbrojaski sobie ładnie rosną. To są zwykłe ancistrusy. Tam też jest zwykły. O, ale tam już był welonowy. Green Dragon, zielony smoczek.
Jeszcze smoczek, bo jeszcze taki duży nie jest. O, tutaj też jest molinezja, która jeszcze jest zdrowa, ale ja już, ja już się przygotowuję na to, że ona też tam trafi do tego kotnika. Kryptokoryna pięknie się rozrosła. Tam miałem chyba trzy albo cztery liście, aktualnie tego jest pełno. Z, z tygodnia na tydzień jest coraz więcej też tej kryptokoryny. Anubias czy tam Anubis, nie pamiętam jak to się tam mówiło. Kolejne liście wypuszcza, tutaj krewetka, taka fajna, tutaj taka czerwona. O, tam zbrojnik sobie czyści. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? O, to jest Green Dragon weloniasty. Bardzo fajna, bardzo fajna rybka. Bardzo fajny zbrojnik. Tam kirysek albinos panda. To jest zwykły kirysek. Te kiryski mi właśnie złożyły ikrę na kryptokorynie, to nad nie miałem za bardzo jak tego wziąć, bo jak tam może widać jeszcze pozostałości po jajeczkach na tej kryptokorynie. O, tam. O, dokładnie to jest jajeczko. Z tamtego było pełno, to nad jak nie miałem za bardzo jak, jak tego wziąć. Tutaj o, krewetki. Czerwona i właśnie ta taka pomarańczowo-żółta. O, sobie wszystko pięknie żyje. Molinezje wszystkie praktycznie jakie tutaj są, to się urodziły u mnie. Tych molinezji jest troszeczkę za dużo. Tutaj sobie są. I zauważyłem, że tak jak mówię, ta ospa tylko i wyłącznie jest na tych pięciu, czterech rybkach. To jest, są cztery rybki i tam ta piąta jest o tutaj. Z nią jest wszystko ok, póki co. No a zobaczymy jak to będzie później. Więc no, jest leczenie rybek dalej. No tą, tą genetykę niestety odziedziczyły po matce i, i są chore. A szkoda, szkoda, bo bardzo ładne są te molinezje. No tutaj niestety. Te małe jak padną, niestety umrą, to nie, no to praktycznie nic się nie stanie, bo one są karzełkami, tak jakby mają skrzywione kręgosłupy i one nie rosną, mam wrażenie, ale te duże jak mi padną, to się trochę załamię, bo one są już wielkości trzech, może czterech centymetrów, to już bardzo ładne rybki są. To są wielkości tych gubików, które gdzieś tutaj pływały. No tylko gdzie one są? O, tutaj jest ten samiec. Z takiej właśnie wielkości fajnej są. O, to jest jeden z moich ulubionych molinezji, jedna z moich. To jest molinezja, która urodziła się z, z miesiąc temu. I ona jako jedyna jest taka mocno wybarwiona. Taka fajniutka jest. To ona jest zdrowa, fajna. Tej zbrojniczki. Więc No, ale już nie ma tej krewetki tutaj, czy jest? A, jest jeszcze. Więc to miał być krótki film, a jak zwykle się rozgadałem, ale patrzcie, jaka fajna malutka krewetka. Więc dziękuję wam za oglądanie, przy okazji taki mały przegląd był. Dajcie znać, co mogę zrobić z tymi molinezjami, żeby nie chorowały. Czy po prostu zostać się tutaj na bardzo długo z tą solą i z C M F-em, czy pozbyć się tych małych karzełków i zostawić tylko te większe. Tej, ta krewetka, jestem ciekaw, jaki kolor będzie miała, pewnie niebieski. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego filmu.